Cóż można powiedzieć po takim meczu, moi drodzy? No fantastyczne emocje mieliśmy, mieliśmy przepiękne bramki, mieliśmy, jak ja to wcześniej napisałem na Twitterze, najpiękniejsze cztery minuty w historii, w historii Wrocławia. Natomiast no niestety mecz skończył się według mnie totalnym skandalem ze względu na decyzję sędziów i po raz kolejny zresztą, przez które Śląsk został, został skrzywdzony. I szczególnie żal mi tutaj jest tego biednego Arnaua Ortiza, który znów jest faulowany w polu karnym, znów sędzia widzi w tym symulkę i daje mu żółtą kartkę. W tym przypadku Ortiz otrzymał kartkę czerwoną, ponieważ wcześniej e, otrzymał żółtą już siedząc na ławce rezerwowych i na to też uważam, że w Śląsku Wrocław e, sztab powinien zwrócić uwagę, żeby jednak zapanować nad tą ławką rezerwowych, bo tam faktycznie były bardzo duże emocje, ale jednak no, należałoby na tym, na tym panować, bo widać było, jak sędzia sędziuje i trzeba było, trzeba było się wstrzymać od różnego rodzaju reakcji, które e, wpływały na to, że drużyna dostawała żółte kartki. Sam mecz Śląsk wyglądał w końcu naprawdę bardzo dobrze. E, Postawił się teoretycznie wyżej notowanemu, e, notowanemu przeciwnikowi, który no niestety, jak było widać, grał również w jednej drużynie z, z sędzią. No, nie ma się co oszukiwać, no został Śląsk bezczelnie tutaj skręcony. Było też wiele innych sytuacji, o których analizę poprosiłem naszego starego, dobrego znajomego Łukasza Gikiewicza. Przedstawiam wam zatem jego wypowiedź. Dobra, Łukasz, niesamowity mecz za nami. E, może parę słów podsumowania.
Yy, można przeklinać, czy nie?
Można.
Słuchaj, no tak, popie tak popieprzonego spotkania myślę, że i w swoim życiu nie zobaczę.
Nawet trzeba chyba.
Byłem naprawdę na kilkuset spotkaniach, pięć bramek, trzy czerwone kartki i sędzia niewidomy. I to sędzia z Chorwacji. Więc dostawałem es em esy, żeby go pozdrowić po chorwacku. Niestety tego nie będę robił. E, ale nie dojechał, nie dojechał, nie dowiózł i wydaje mi się, że to on spowodował, że na boisku działy się takie rzeczy, a nie inne. To, co mi się nie podobało, to na pewno zachowanie kibiców Śląska Wrocław, Wrocław tu za tą bramką, gdzie stał w drugiej połowie czarnoskóry bramka Sankt Gallen, bo żyjemy w takich czasach, że to, co zrobił Gonzalo Feio dzisiaj, to, co zrobili kibice Wrocławia, nie przystoi. To są areny europejskie, tu są małe dzieci, one pytają, co zrobił trener Legii, co zrobili kibice Śląska Wrocław. Ja jestem biały, ktoś jest czarny, ktoś pochodzi z Azji, ktoś pochodzi z Arabii Saudyjskiej. Ja w tych krajach grałem i uwierzcie mi, że ci ludzie są tacy sami jak mi i są jeszcze lepszymi człowiekami, niż może nam się wydawać. Tak więc y, takiego zachowania y, nie akceptuję. Śląsk Wrocław zapłaci karę, ale to, co tutaj za moimi plecami się działo, to naprawdę szkoda, że Śląsk odpada, bo również Aleks Petko. Wydaje mi się, że mógł tam być y, delikatny kontakt, ale on jest kapitanem i on musi czuć, czy to był kontakt na rzut karny, czy nie, bo w podświadomości miał żółtą kartkę i wiedział, że jeśli nie ma rzutu karnego, to będzie to druga żółta kartka i czerwona. Ja to powiedziałem, że to mi wyglądało z daleka na takie leciutkie nurkowanie, ale sędzia Ortiz tak samo. Ta bramka tutaj po mojej lewej stronie i dostajemy es em esy, że tam był rzut karny, tam był kontakt, więc dzisiaj arbiter nie wiedział, co gwizdże i wydaje mi się, że Śląsk został okradziony z karnego w Łodzi dzisiaj w pierwszej połowie z bramki, bo również ona powinna zostać uznana, jak i tutaj z rzutu karnego, więc Śląsk nie ma dobrej pasy z arbitrami, czy to polskimi, czy to zagranicznymi. Odpada i zostaje tylko liga.
Myślisz, że te sytuacje mogą wpłynąć teraz na morale drużyny, że oni na takim, powiedzmy, wkurwie pójdą teraz i, i zaczną wygrywać mecz za meczem?
Wydaje mi się, że tak, że widzieliśmy reakcję y, trybun, y, zostali najzagorzalsi kibice, pozdrawiali zawodników, to ich nakręci. Ja jeszcze dodam coś od siebie. Wydaje mi się, że Śląsk Wrocław jako wicemistrz Polski musi być przygotowany na stratę Eryka, bo oni wiedzieli od kilku miesięcy, że Eryk odejdzie i nie może grać napastnik, yy, który się nazywa Musialik. On biega, on presuje, ale ja jako władze wrocławskiego klubu, wiedząc, że będę grał w Europie, muszę ściągnąć gościa, który wchodzi Erykowi w buty i daje jakość, bo bieganiem Śląsk Wrocław nie zdobędzie Europy i nie zagra w fazie grupowej. Wydaje mi się, że przy takim losowaniu, co miał Śląsk Wrocław, Trabzonspor czeka teraz na wygranego w tym dwumeczu. Śląsk mógł awansować, ale bez napastnika, bez strzelonych bramek. Wszyscy strzelają, tylko nie on. Bodajże to było jego siódme albo ósme spotkanie w europejskich pucharach. Zero bramek. To coś mówi o tym. Ja jutro będę miał okazję porozmawiać z dyrektorem i uwierzcie mi, że te pytanie zadam, bo nurtuje mnie to, jak mistrz Polski, wicemistrz Polski nie chce płacić za transfery, nie chce ściągać zawodników, którzy dadzą jakość. My czekamy na bezpłatne transfery, a cały świat kupuje, cały świat płaci. Śląsk Wrocław wiedział, że będzie grał w Europie i gra bez napastnika. Coś tutaj mi nie łączy się i chciałbym znać na to pytanie odpowiedź i mam nadzieję, że jutro będzie gorąco, ale dyrektor powie mi, o co w tym wszystkim chodzi.
Liczę na to, że mocno dyrektora przepytasz. Dzięki wielkie za wypowiedź.
Dziękuję bardzo.
I ja jak najbardziej zgadzam się z Łukaszem Gikiewiczem w kwestiach rasizmu i również zgadzam się z tym, że liczę na to, iż drużyna w tym momencie po prostu wyjdzie z tego tylko i wyłącznie mocniejsza, złapie jakąś taką zawziętość do tego, żeby w końcu mimo wszystkich przeciwności zacząć wygrywać mecz za meczem, grać coraz lepiej i po prostu punktować w takim razie w lidze, żeby za rok znów pojawić się w pucharach i tym razem odebrać to, co zostało dzisiaj Śląskowi. Nie ma co ukrywać i używać jakichś okrężnych słów, po prostu ukradzione. Dzięki, do usłyszenia.